Dzień dobry Państwu, ja Państwa trochę zaskoczę, bo nie nazywam się Justyna Dominiak, a Paulina Szulis-Płóciniczak i dzisiaj właśnie w zastępstwie Justyny postaram się zaprezentować nasz projekt Muzeum Otwarte. Justyna jest kuratorką tego projektu, obecnie przebywa na stypendium. Muzeum Pałacu Króla Jana trzeciego w Wilanowie tak naprawdę od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bardzo aktywnie włącza się w działania mające na celu wsparcie społeczności ukraińskiej. Między innymi właśnie poprzez realizację tego wielowymiarowego już dzisiaj projektu pod nazwą Muzeum Otwarte. Realizacja wówczas i teraz tego projektu jest możliwa dzięki wsparciu finansowemu, które uzyskaliśmy z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i obecnie w tym roku realizujemy już trzecią edycję tego projektu. I w ramach dzisiejszego wystąpienia ja chciałabym z Państwem podzielić się naszymi refleksjami, wnioskami, efektami tych edycji, a także wyzwaniami, z którymi musieliśmy się mierzyć na prawie każdym etapie jego realizacji. Mhm. Może się podzielę, może nie. Może jest wyłączone? Chyba jednak nie. Dobra, dziękuję bardzo. Dobra, dziękuję, będę mówiła. Mhm. I w tej pierwszej edycji, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku nasz projekt, w dwudziestym drugim roku nasz projekt zakładał takich pięć głównych obszarów działania. Pierwszym takim podstawowym to były warsztaty i zajęcia edukacyjne, które wymyśliliśmy dla gości indywidualnych i one miały uwzględniać bardzo szeroką grupę beneficjentów. To mieli być zarówno uchodźcy z Ukrainy, jak i stała publiczność muzeum i zależało nam na tym, super, dziękuję, żeby te grupy się mieszały i żeby to był taki projekt wspólnotowy. Zaproponowaliśmy zatem bardzo różne takie aktywności dla poszczególnych grup wiekowych, między innymi letnie harce. To taka oferta dedykowana najmłodszym rodzinom, działa się w ogrodach i tutaj uczestnicy wcielali się w różne role mieszkańców ogrodów, uczestniczyli w grach, zabawach dla dzieci i rodzin. Następnie malowane opowieści to był cykl zajęć kreatywnych przeznaczonych dla młodzieży, taki w wieku od siedmiu do trzynastu lat. I tutaj to był cykl zamknięty. Zależało nam na tym, żeby uczestnicy raz, że rozwijali swoje umiejętności, a dwa też mogli wyrazić się twórczo. I to były warsztaty ilustratorskie z artystką Julią Konieczną. Były oczywiście mobilne gry i zabawy. Pomyśleliśmy też o takiej dedykowanej ale wciąż łączącej ofercie półkolonii edukacyjnych właśnie dla dzieci z Ukrainy. Były to, wszystko było to oczywiście oferta bezpłatna. I warsztaty kulinarne dla rodzin jako spotkania warsztatowe dla rodzin z dziećmi od siódmego roku życia. I tutaj wyjątkowy nacisk w tych spotkaniach kładliśmy na taki charakter społeczny, przejawiający się we wspólnym społecznym przygotowywaniu potraw. To, co myślę było jednym z najważniejszych komponentów i obszarów tej pierwszej edycji, to było rozwijanie muzealnego programu szkoleniowego EchoCast. I w ramach tej edycji opracowaliśmy nowy moduł szkoleniowy, również pod nazwą Otwarte Muzeum. I on skupia, skupiał się wtedy i skupia się teraz, bo jest cały czas rozwijany, te szkolenia się odbywają, na wsparciu pracowników muzeów w zakresie obsługi gości międzynarodowych w instytucjach kultury. Pozwala nam lepiej zrozumieć wpływ kultury na zachowanie gościa i pracownika i w trakcie szkolenia ćwiczymy głównie zachowania budujące i usprawniające komunikację z przedstawicielami innych kultur. Zawartość merytoryczna modułu to między innymi zastosowanie pojęcia kompetencji międzykulturowej w praktyce, wpływ kultury na codzienne zachowania oraz analiza międzykulturowych incydentów krytycznych. Jednym z zakładanych rezultatów szkolenia jest wchodzenie w efektywniejsze kontakty i budowanie pozytywnych relacji z gośćmi międzynarodowymi poprzez no, większą świadomość i wiedzę na temat zasad i norm kierujących za zachowaniami ludzi z różnych kultur. Udało nam się opracować ten moduł, wdrożyć materiały szkoleniowe i w tej pierwszej edycji odbyło się pierwsze pilotażowe szkolenie. Wzięli nim, w nim udział muzealnicy z Muzeum Narodowego w Warszawie, z Krakowa, z Muzeum w Łazienkach. Ten moduł cały czas jest rozwijany. Równie ważna, i też wiemy to z perspektywy uczestników tej pierwszej edycji, była muzeoterapia. Wszelkie działania podejmowane we współpracy z terapeutami, z psychologami. To był taki cykl spotkań, który był wówczas ukierunkowany na potrzeby osób, które zmagały się w tym dwudziestym drugim roku i oczywiście wciąż się zmagają, ale wtedy to było świeże i bardzo namacalne, z traumą wojny i doświadczenia uchodźczego. I tutaj do współpracy zaprosiliśmy wielu specjalistów. W ramach pracy z nimi powstały prace plastyczne wystawiane później u nas i wiemy też dzięki ewaluacji akurat tego obszaru, że dziewięćdziesiąt procent uczestników tej pierwszej edycji bardzo liczyła na to, że akurat ten obszar wróci, że te działania muzeoterapeutyczne będziemy rozwijać dalej. I coś, co może jest mało włączające, ale okazało się kluczowe dla rozwijania kolejnych edycji, czyli przygotowanie przestrzeni dedykowanej tej społeczności, takiej przestrzeni, która będzie gotowa na ich oddolne inicjatywy i stanie się miejscem spotkań.
Więc tutaj troszkę o naszych założeniach, o tym, o czym sobie myśleliśmy, czyli oferta programowa dla gości z Ukrainy, włączenie tak jakby w działania, które zaplanowaliśmy, bardzo szerokiej grupy odbiorców. To, co się nam udało zrobić, to sto trzydzieści zajęć i warsztatów dla tych gości indywidualnych. Zapewniliśmy też wsparcie językowe i takie kulturowe dla ponad czterystu pięćdziesięciu lekcji dla dzieci ze szkół, które do nas przychodziły. I to okazało się być kluczowe, ponieważ wówczas kompetencje językowe, ale też właśnie wielokulturowość to był duży problem, jeśli chodzi o zajęcia, które odbywały się w muzeum i staraliśmy się tę lukę wypełnić. No i oczywiście powstał ten nowy moduł szkoleniowy EchoCast. Co się nam nie udało? To na przykład to, że grupa, społeczność ukraińska w tym czasie to była grupa mniejszościowa, jeśli chodzi o odbiorców zajęć. I bardzo chcieliśmy odwrócić tę tendencję i jakoś wytłumaczyć tę sytuację. Też dlaczego tak się mogło wydarzyć, też się nad tym zastanawialiśmy. Tutaj tylko tak pokrótce, jakie są no, możliwe oczywiście rozwiązania. No, oczywiście kontekst kulturowy i różnice, zapośredniczenie treści przez tłumaczenie. To też było dosyć istotne, bo tłumacze, których zatrudnialiśmy, jeśli chodzi o zajęcia wszelkie, oni oczywiście mieli kompetencje tłumaczeniowe i też posiadali taki background, powiedzmy, pracy w, w różnych instytucjach kultury, ale nie do końca potrafili oddać specyfikę tego, co dzieje się podczas naszych zajęć edukacyjnych i też nie do końca mieli wcześniej styczność z edukacją muzealną. Tutaj widzieliśmy pewien rozłam. Coś, co było naszym, myślę, dużym niedopatrzeniem i później już poprawiliśmy się, to to, że nie skonsultowaliśmy wówczas tej oferty ze społecznością ukraińską. Narzuciliśmy tak jakby to, co chcieliśmy, żeby się wydarzyło w tej przestrzeni. Później już tak jakby postąpiliśmy inaczej, ale tak było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Co do edycji drugiej, czyli tej, która odbywała się w zeszłym roku, to zaczęliśmy od tego, że zainaugurowaliśmy przestrzeń, o której Państwu wspominałam, czyli tę przestrzeń dedykowaną społeczności ukraińskiej. Wyremontowaliśmy ją pod koniec dwudziestego drugiego roku. Zyskała nazwę Villab, też właśnie w konsultacji z uczestnikami. I ono zaczęło działać w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I to miejsce de- dedykowaliśmy tak naprawdę realizacji oddolnych inicjatyw i działań inspirowanych przez osoby z Ukrainy. To też miało być takie miejsce spotkań i twórczego spędzania wolnego czasu, służące też potrzebom tej społeczności, bo to nie chodziło tylko o to, żeby zaprojektować tam kolejne zajęcia, które będą się odbywały i w których będzie można wziąć udział, ale także, żeby wszelkie oddolne inicjatywy czy potrzeby w tej przestrzeni mogły być spełniane. To miało być miejsce i jest dzisiaj wymiany wrażeń, doświadczeń i emocji, spotkań wokół wspólnych potrzeb bycia blisko innych osób.
I od początku istnienia Villabu my tutaj zakładaliśmy większą swobodę i otwartość na interpretację dziedzictwa. Rozwijana w ten sposób animacja kulturalna w zasadniczy sposób, może nie w zasadniczy, ale różniła się od tego, od reszty naszych programów edukacyjnych, tego co proponowaliśmy, między innymi właśnie dzięki takiej otwartości na pomysły i potrzeby włączania tej społeczności, którą zawiązaliśmy w projektowanie tej przestrzeni. Bardzo ważne okazało się zatrudnienie koordynatora, który raz, że pochodził ze środowiska, ze społeczności ukraińskiej, zrzeszał ją wokół tej przestrzeni, miał niesamowite kontakty. Mamy tę osobę, jest to Anna Reszetnowa, która współpracuje z nami na stałe, również obecnie już przy wszystkich innych programach. Także na etapie na przykład biura rezerwacji zapewnia nam takie wsparcie. Zainicjowaliśmy na Facebooku dedykowaną grupę, która zrzesza społeczność do dzisiaj. Ona ma już teraz ponad siedemset członków i w tej grupie willabowej właśnie jest prowadzona dwujęzyczna komunikacja i w języku polskim, i w języku ukraińskim. Jest to tak jakby podstawowy kontakt z osobami, które wokół tej przestrzeni i wokół programu się gromadzą. Do współtworzenia programu zaprosiliśmy w zeszłym roku artystki i twórczynie z Ukrainy. Z jednej strony zapewniając im zatrudnienie oczywiście, ale z drugiej strony wiedzieliśmy od społeczności ukraińskiej, że takie jest oczekiwanie, że z tymi oso- oso- osobami chcieliby pracować. Więc tak się też stało i te osoby współpracują z nami do dzisiaj. I dalej kontynuowaliśmy prowadzenie i rozwijanie tego modułu EchoCast Muzeum Otwarte. Odbyły się w zeszłym roku trzy szkolenia. Są to szkolenia otwarte, bezpłatne w ramach programu. W tym roku również będą się odbywały i jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę wziąć udział, to serdecznie zapraszamy. W zeszłym roku wzięło udział w tych szkoleniach czterdzieści jeden osób. Co się zadziało w tym zeszłym roku? Z naszej perspektywy przede wszystkim powstało to nowe miejsce, raz, że na kulturalnej mapie Warszawy, ale przede wszystkim takie miejsce, które w naszej ocenie, ocenie jest włączające. Ono jest otwarte na potrzeby tej społeczności i zawsze dla nich gotowe. Mamy aktywną i zaangażowaną społeczność, która cały czas jest z nami, powraca i też zgłasza nowe inicjatywy i chęć działania i też chęć spotkań właśnie w tym miejscu. Utworzona jest ta grupa, no i oczywiście przeprowadzono te bezpłatne szkolenia. Tutaj tylko taki wycinek tego, co dzieje się właśnie na szkoleniach, między innymi mówimy o modelu rozwoju wrażliwości kulturowej i w stronę partycypacji o tym, co w tych dwóch edycjach okazało się dla nas, myślę, takie kluczowe i najważniejsze, jeśli chodzi o wyzwania i co wzięliśmy pod uwagę w tym roku, ponieważ kolejna edycja trwa, powiem zaraz Państwu, co robimy teraz.
Jeszcze dwie minuty.
Wiemy już, dobrze, wiemy już, że ważny był kanał komunikacji i bardzo ważne było Zaproszenie do współtworzenia, a nie do współuczestnictwa.
Jeszcze dwie minuty.
Tak jakby oddanie tej inicjatywy, sprawienie, że ta społeczność, która się zawiązała wokół przestrzeni, poczuła, że ma wpływ na to, co się tam dzieje, okazało się kluczowe dla jej rozwoju i utrzymania, bo bardzo baliśmy się po zeszłym roku, że nie utrzymamy tak jakby tej społeczności wokół tego miejsca i wokół programu, ona będzie się zmieniać, że w takim wymiarze, że będzie od nas odchodzić i że nie będzie chciała dalej rozwijać, uczestniczyć i spotykać się z nami w tym miejscu, a tak się nie stało. Wciąż z nami są, wciąż uczestniczą, oczywiście to się zmienia, ich oczekiwania też się zmieniają. Jeszcze tego nie powiedziałam, bo tutaj tak jakby nie pojawiają się wyniki tej ankiety, ale w zeszłym roku przeprowadziliśmy też nie tylko wśród gości tej społeczności, która zgromadziła się wokół Muzeum Otwartego, ale także w ogóle ukraińskich gości, którzy odwiedzają muzeum, ankietę, która miała badać ich oczekiwania właśnie co do programów edukacyjnych, w ogóle oferty edukacyjnej takiej włączającej. No i oni Willa wskazali jako takie pierwsze, najważniejsze miejsce. Tam też dużo innych się pojawiło dla nas wniosków, myślę bardzo ważnych, ale właśnie takie miejsce otwarte na ich oddolne inicjatywy okazało się bardzo istotne. Hmm, jeszcze nie. O. Co robimy w tym roku? Więc przede wszystkim kontynuujemy oczywiście te zajęcia, o których Państwu mówiłam. W zeszłym roku udało nam się ugościć ponad tysiąc osiemset osób. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym roku. Tworzymy nowy moduł EchoCastu. Już poza Muzeum Otwartym powstaje też taki moduł szkoleniowy o wielokulturowości, antydyskryminacyjny, o otwartości. Mamy nadzieję, że on jesienią już będzie ukończony i będziemy mogli zaprosić Państwa na pilotaż, a w przyszłym roku już będą odbywały się regularne szkolenia w ramach tego modułu. I postanowiliśmy też zaoferować różnym grupom szkolnym, przede wszystkim szkół podstawowych i ponadpodstawowych, bezpłatne zajęcia właśnie dotyczące wielokulturowości, otwartości, przeciwdziałania dyskryminacji, to wszystko w ramach tego projektu i mamy nadzieję, że tego typu zajęcia staną się stałym elementem naszej oferty. Ja jeszcze tak na zakończenie chciałabym podkreślić, że ten projekt jest dla nas nie tylko, jest, jest, jest dla nas bardzo ważny, nie tylko ze względu dlatego na to, że jest to projekt włączający i przećwiczyliśmy wiele mechanizmów, natomiast my też bardzo się przy nim uczyliśmy jako zespół. Jako zespół działu edukacji i też wielu innych działów współpracy i tego, w jaki sposób my musimy pracować właśnie ze, ze społecznością, która się zawiązała wokół tej przestrzeni. Bardzo dziękuję za Państwa uwagę.
Dziękuję bardzo.